Cześć, na ostatnim spotkaniu mojego oddziału Brytyjskiego Towarzystwa Kaktusów i Sukulentów mieliśmy bardzo ciekawy warsztat o tym, jak przedstawiać, prezentować swoje rośliny na wystawach. Gościem był właśnie sędzia, który dokonuje oceny czy też wyboru najlepszych kaktusów na takich właśnie kaktusiarniach, wystawach. I każdy z członków został poproszony o przyniesienie po kilku egzemplarzy swoich rośliny, także tutaj widzicie taki mini show. I następnie my ocenialiśmy je, a potem właśnie ten sędzia mówił, dlaczego przyznał taką, a nie inną punktację oraz udzielił nam wskazówek, które myślę, że mają również zastosowanie i w Polsce, jeżeli chcemy właśnie wystawiać swoje rośliny. Także oczywiście po pierwsze roślina powinna być zdrowa, jak najmniej skaz i oczyszczona, czyli bez na przykład pajęczyn, bez pasażerów w doniczkach, jak czasami można jakąś trawkę tam zobaczyć, która sobie obok rośnie. Oczywiście bez szkodników. Ważne, żeby doniczka również była czysta, bo prezentacja również jest brana pod uwagę. Chociaż tu nie ma znaczenia, czy roślina jest uprawiana w doniczce ceramicznej, plastikowej, czy jest jakaś ozdobna osłonka. Ważne, by roślina była w doniczce odpowiedniej do swojego rozmiaru, czyli nie za dużej, również i nie za małej. Warto też posypać u góry jakiś żwirek czy kamyczki, bo przez to roślina ładniej się prezentuje. Brane jest również pod uwagę to, jak dojrzała jest ta roślina i czy łatwo bądź ciężko jest ją uprawiać. Zwracano też uwagę na to, by roślina była w etapie rośnięcia, czyli na przykład litopsy już po przemianie, tak, bo te pomarszczone zewnętrzne liście no, jednak nie do końca atrakcyjnie wyglądają. Ważne też pamiętać, że to jest po prostu zabawa, więc warto nie brać sobie czasem może jakichś negatywnych ocen bądź do serca, bądź jeżeli nasza roślina nie wygra takiego konkursu. I to jeszcze gwoli wyjaśnienia, te numerki, cyferki, które widzicie, to nie jest punktacja, tylko po prostu numer przydzielony danej <laughs> roślinie, żeby łatwo było ją ocenić, przyznać punktację. I te zdjęcia, które tu widzicie, to porobiła właśnie moja koleżanka z tego spotkania. Mam nadzieję, że ten mini show Wam się podobał, wskazówki Wam się przydadzą i dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam.